Mini Marshall? Jestem Mili. Wychodzisz na film? Tak, ale sama. Możesz mnie poratować. Dlaczego miałabym? To bardzo ważna kolacja. Proszę, pójdź ze mną. Zgódź się. Skoro tak ładnie błagasz... To znaczy, że pójdziesz? Nie wiem, czy jestem w nastroju. Proszę, uratuj mnie. Nie miałeś iść z żyrafą? Tak, ale że... Andrea gdzieś zniknęła. No to nie idę. Nie będę grała drugich skrzypiec. Dla mnie zawsze grałaś pierwsze. Jesteś cudowna. Niesamowita. Dobrze już, dobrze. Tylko nie płacz. Możesz za to paść na kolana. Nie poniżaj go, opanuj się. Znajomą mówi, że wyglądasz bardzo żałośnie, nie sposób się nie zgodzić. Jesteś odrażający. Dobrze pójdę z tobą. Ale czy aby na pewno jestem stosownie ubrana? W życiu nie widziałem większej piękności. Zarzuciłam pierwszą lepszą rzecz i pamiętaj o rachunku. Każesz sobie zapłacić, no pewnie fachowiec musi się cenić. Ile chcesz? Urządzamy jutro festyn charytatywny na rzecz szkoły. Potrzeba dwóch tysięcy, więc od ciebie poproszę pięćset. Ile? Pięćset pięćdziesiąt, sześćset. Wystarczy. Dobrze. Chodźmy więc. Miłego wieczoru. Cicho bądź. Dokąd to? Na przyjęcie. Przykro mi, ale wstęp tylko za zaproszeniem. Idziemy? Jak masz na nazwisko? Esposito. Hiszpańskie? Nie? Sieroce. W klasztorze dają je każdemu, kto nie zna ojca. Widać, że to dziany typek. Mariano Urquizas jest milionerem. Robi w polityce? Nie. Jest. Kim? To znamienity ród szlachecki czyli jest zwykłym darmozjadem. Błagam, nie mów takich rzeczy przy stole. Chyba nie powinienem cię zabierać. Pójdę, jeśli chcesz. Otwieraj drzwi, no dalej. I tak miałam iść do kina z dziewczyną Czukiego. Kim jest Czuki? Zresztą nieważne. Wejdziesz, przywitasz się i zamkniesz buzię na kłódkę. A przy stole rób to samo co ja. Dlaczego? Pokażę ci, do czego służą, które sztućce. Naśladuj mnie. To wszystko takie skomplikowane, że chyba podniosę cenę do 700. Czy ty mnie wykorzystujesz? Tak. Masz coś przeciw? Tylko się upewniam. Dobry wieczór. Ivo Di Carlo z osobą towarzyszącą Milagro Esposito. Proszę wejść. Państwo domu zaraz Państwa przyjmą. Bardzo mi miło, młoda damo. A to moja żona Elisabeth. Cała przyjemność po mojej stronie. Proszę, wejdźcie. Wiele o tobie słyszałem, Ivo. A ty, czym się zajmujesz, Milagros? Mój mąż spytał, czym się zajmujesz. Czy panienka jest głucha? Skąd? Mili, odpowiedz. To w końcu mam się odzywać, czy nie? Chyba nie zabraniasz swojej kobiecie mówić. Wcale nie jestem jego kobietą. Tylko narzeczoną. Tak? Nie. A zatem tak czy nie? Trzymam go na dystans, bo liczy, że załapie się na deser przed obiadem. Ale najpierw ołtarz, później łóżko. To bardzo słuszne podejście. Wielu młodych oddaliło się od Boga. Zaiste, zupełnie się nie szanują. Ale usiądźmy do stołu. Masz wspaniałą narzeczoną. Zapraszam. Ale fajne zasłony. Cześć koleżanko. Usiądź proszę. Dziękuję. Jaka smaczna ryba. Lubisz ryby Milagros? Szczerze mówiąc, wolę frytki i mięso z rożna. Pyszności. Patrzysz na mnie jak Bernardo. Co w tym złego, że lubię mięso? Również je uwielbiam. Nie musisz jeść, jeśli nie chcesz. Zjem, zjem. Inaczej skończę jak ta ryba. Jaka ryba? Skóra Jości. Jest taka zabawna. Doprawdy. Życzy sobie pani wina? Odbiło ci? Krwi Chrystusa nie pije się przy stole. Słusznie. Nie wiem, jak społeczeństwo mogło się tak rozpasać. Widzisz, Mariano? Milagros się z nami zgadza. Nie we wszystkim. Po co komu tyle noży i widelców? Uprośćmy to. Racja. Zawsze uważałam, że ktoś prawdziwie pobożny powinien się chylić ku prostocie w każdej sferze życia. Właśnie. Proszę zabrać ze stołu wszystkie niepotrzebne sztuczce. Dobry pomysł. Od razu wygodniej. Mogę wytrzeć sos chlebkiem, no nie? Milagros. Gdyby jadł z nami Chrystus, zrobiłby to samo. Nieprawdaż, Mariano? Tak. Zatem chlebki w dłoni. Ty nie wyjadasz sosu? Tak. Przepraszam. Don Mariano, rozpatrzył pan propozycję budowy country klubu? Przemyślałem to i nie jestem przekonany. Do czego? Nieważne. Że co? Jeśli mam być cicho, nie mów przy mnie, prawda? Pani mąż też traktuje panią jak powietrze? Tak, nie wolno. Przepyszna kolacja, szczególnie deser Dziękuję Zgadzam się z Milagros, wszystko bardzo mi smakowało Szkoda, że nie dogadaliśmy się w sprawie naszego projektu A po co ci ta ziemia? Należała do rodziny Pracujesz na niej? Orzesz? Pielisz grządki? Nic nie mów. Widać, że żaden z ciebie pracownik. Pewnie wolałeś drapać się po brzuchu i wachlować czekami od tatusia. Mili, błagam. Nie przerywaj i niech mówi. Szkoda, że ziemia się marnuje. Odstąpią i Nie pożałujesz. Widzisz, zawsze ci to mówiłam. Po co nam te działki? Nawet nie wiemy, gdzie leżą. Właśnie, Marianku, sprzedaj je za życia, bo z zagrobu już tego nie zrobisz. Czy też wolisz zapisać je w spadku kolejnemu no. Masz syna? Tak, jednego. Pracuje? Obecnie nie pracuje. Niedobrze. Powinien tyrać jak wół i samemu na siebie zarabiać. Co, przegięłam? Jesteś i jak, jak poszło? E? Sama nie wiem. No, Jak to? Iwo, całą drogę się do mnie nie odzywał. Iwo, Źle się bawiłaś? Strasznie bogacze to tacy nudziarze. kładą przed sobą mnóstwo talerzy i sztućców, a jedzą tyle co kot napłakał. Dostałam taki wielki talerz, a na nim porcja dla wróbełka. Nie poszłabym nawet za pieniądze. Żyrafa! Jeszcze śpi. W szafie? Trzeba coś zrobić. Jak się wyda, to nas zabije. Tylko co? Same jej nie uniesiemy. Już wiem. Jestem największym głupkiem pod słońcem. Jak mogłem ją zabrać na kolację do urki zosów? Co ja myślałem? Wezwałeś mnie, żeby znowu mnie wyśmiać? Wręcz przeciwnie, na początek należą ci się gratulacje. Żartujesz. Skądże? Powiedz mu. Nic z tych rzeczy. Mariano Urquiza właśnie podpisał umowę. I wiesz, czy ja to zasługa? Twojej dziewczyny. Po drugie, chciałbym wiedzieć, dlaczego Andrea wzięła dziś wolne. Wolne? Nie wróciliście tak spóźno, więc nie miała powodu. Gniewam się na nią. Co takiego zrobiła, że Urki był nią tak zachwycony? Andreo, co ci jest? Co się stało? Boli cię głowa? Nie powinna iść do pracy. Do jakiej pracy? Która godzina? Zaraz idę z Iwo na kolację. Chyba na obiad. Idziemy dziś na kolację do Mariana Urkizy. Już się odbyła. Jak to? Wczoraj. Iwo musiał do niego pójść. I poszedł. Miał iść ze mną. Patrzcie, państwo, zaczyna się. Wyjaśnisz mi, co się wczoraj stało? Nie mam zamiaru. Nie? Wyszłaś się z moim bratem. Sama mnie o to prosił. On cię o coś prosi, a ty, a ja to robię. To źle, że pomogłam szefowi? Iwo. Iwo, Andrea cię szukała. Andrea. Andrea, przespała wczoraj całą noc. Ach tak. Wreszcie jesteś. Dlaczego nie odbierałeś? Dzwoniłam cały dzień. Bo wczoraj w nocy rozładował mi się telefon. Właśnie o tym chcę pomówić. Powiedz mi, co się stało. Wystawiłaś mnie do wiatru, od co? Ja? Przykowałam się do kolacji i... i Nie pamiętam, i mnie wystawiłaś. Nic nie rozumiem. Rozmawiałam z pokojówką. Toką dla No to po raz. Iwo ma przechlapane. W nosie mam Iwo. Niech sam to wyjaśnia. Ona go zabije. Nie martwisz się? Ani trochę. Idę się napić. Wracaj. To nie był przypadek. Słucham pana. To twoja sprawka. Moja? Przespała całą noc. A co mi do tego? Nie wiem, co jej zrobiłaś, ale się dowiem. Na razie chcę ci podziękować. Jak to? Okazało się, że Mariano bardzo cię polubił i dziś podpisał kontrakt. Oczarowałaś go. Nie mówiłam? Wiedziałam, że bez tych bibelotów od razu się dogadamy. Od dziś mogę Ci pomagać w każdym interesie. Oczywiście za opłatą. Oto ona. Całusów nie przyjmuje. Jeśli mam Ci pomóc, najpierw sypnij groszem. A sukienka Andrei jest w prawie. Która? Ta pożyczona. Zabrałaś jej sukienka? Nie bolało. Idziesz ze mną na festyn? Nie. No, no, Wynudzę się. Ja też nie chcę iść, ale obiecałem Milagros w zamian za pomóc. Nie, proszę, Pomyślę. I w czym ci pomogła? Nie mówiłem ci? Dzięki niej Urkiza podpisał kontrakt. No, ty to żartujesz? Serio? Pablo? Wyglądasz na głodnego. Najem się na festynie. Ja też idę. Twoja dziewczyna mnie zaprosiła. No chyba nią jest? Czy ja pytam cię o twoją? Ja jestem w związku, a ty? Ja też? Wszyscy poza mną? To mój sok. A kola Bobiego. -a Więc napije się wody. Jest w kuchni. Ciągle chodzi z mili? Nic ich nie łączy. Nie mogłaby go pokochać. Dlaczego? Bo nie. Iwo opowiedział mi o wczorajszej nocy. Ponoć jest ci bardzo wdzięczny. Z jednej strony jestem dumna, a z drugiej wściekła? Dokładnie. Trzeba przyspieszyć Twój kurs dobrych manier. Musisz wiedzieć, jak zachowywać się przy stole. Iwo skarżył się, że zrobiłaś kilka błędów. To prawda, ale wróćmy do tego jutro. Idę na festyn. Nie uzbieramy ile trzeba. Na pewno ktoś przyjdzie. Kto, na przykład? Choćby on. Witaj, ojcze. Nie gadaj, tylko płać. Co to? Datek od Powinno być 700 pesos. Aż tyle? Dziękujemy. Niech ojciec przeliczy. Znam tego kanciarza. Proszę przeliczyć. Co do peso? Peso peso. To my pójdziemy zagrać... W piłkę. Mili? Zagrajmy w coś. W co? O, jakiś zakład. nie. Ma. Należy mi się rewanż. Naucz się przegrywać. Trzy rzuty za jedno peso, zapraszam. Zobacz co dla ciebie wygrałem. To dla ciebie. Dzięki. A mój miś? Zasadź go sobie. Strasz się grzesznych myśli. Słuszna rada. Mili, mili. Znowu ty? Ojciec Manuel mówi, że nie zbierze pieniędzy. Czego się spodziewał przy takiej pogodzie? Mam pomysł. Jaki? Wezpę was, jeśli zgodzisz się na nowy zakład. Ciągle o tym myślisz. Cały czas. Wesprę was, jeśli zagrasz ze mną bilard. Już wiem, co jest stawką. Jeśli wygrasz, nic się nie stanie. A jeśli przegram? Zabawimy się. Wygrałem! Co za dzieciak! Przestań! Będziemy się kochać. Wolnego. Poprzednim razem zgodziłam się na zakład, bo chciałam ci obciąć włosy. Teraz nie mam motywacji. Szkoda, bo mam roczny abonament na mecze Boki. Bez ograniczeń? Rozpoczęcie sezonu? Zakończenie. Na wszystkie mecze? Zgadzasz się. Zobaczysz Meziso, Palermo i Kolumbijczyków? Jeśli wygram, będziemy się kochać. Prostak, co z ciebie za kibic? Przyjmuję zakład. I do skonu. Co za przyjaźń. Tylko podałam mu rękę. Nie napalaj się. Założyliśmy się, jeśli wygra, oddam jej karnet na wszystkie mecze A jeśli przegra. Co wtedy? Powiedz. Przez cały rok będzie. Chodzić w koszulce river. Nie dotrzyma słowa. Skąd? Poważnie? Zawsze dotrzymuje słowa. Misio! Zaprzyjaźniłaś się z nim? Bardzo go lubisz? Tak. To chyba coś poważniejszego. Czyli Nie wiedziałem, że wy Nikt nie wie Kogo obchodzi jakaś pokojówka? Nikogo nie obchodzę Iwo mnie nie pokocha Dlaczego? Jestem nikim i on będzie ojcem Słuchaj, Czolito, milagros Jasne Życie to mieszanka radości i smutków, sukcesów i porażek. Nie wiem, czy on jest pisany, A jeśli tak, Pan Buczek lubi ze mnie kpić, czyli to nie mów tak na pana. Jestem milagros, czyli to nie kocha się w Iwo. To ta sama osoba. Ależ nie. Cholito gra w piłkę, Milagros całuje się z Ivo. Raz was przyłapałem. Robicie to często? On nie może się ode mnie odkleić. A innej zrobił dziecko. Założyłem się z Carlitosem. Zagramy w bilard. Znowu to samo? Co kombinujesz? Jeśli przegra, pójdziemy do łóżka. Co postawiłeś? Mecze boki. Masz takie chody? Obiecały jej karnet na cały sezon. Nie mówiłeś już, że go masz, bo nie mam, ale ona tego nie wie. Wygram albo umrę. Posłuchaj mnie. Lepiej wybij go sobie z głowy. Tylko jak to zrobić? Wiesz jak? Poproś Boga, by oddalił pokusę, i będzie miał dziecko. Nie możesz. Wiem. Takie jest moje życie. Nic dobrego mnie nie spotka. W żadnym wypadku. Nie zgadzam się. Znowu mamy przez to wszystko przechodzić? Nie wy, tylko ja. Jesteś niewdzięczna, a tak ci kibicowałyśmy. Jutro to powtórzycie. Jutro? Dokładnie tak. Coś czuję, że chcesz przegrać. Wiesz, co jest stawką? Coś lepszego od jego kłaków. A co mu teraz obetniesz? Nic. Da mi roczny karnet na mecz doki. Szczerze mówiąc, ja wolałabym przegrać. Nie rozumiem, ojcze. Wyraziłem się jasno. Masz pewne obowiązki moralne. O czym ojciec mówi? Musisz zadbać o matkę swojego dziecka. Zaopiekuję się nią i naszym dzieckiem. Niczego im nie zabraknie. Otoczę je miłością i zadbam o wykształcenie. To nie wszystko. Aby uświęcić związek, powinieneś się z nią ożenić. W żadnym wypadku nie jesteś zakochany? Jestem. To w czym problem? To nie Andrzej kocham. Nie zapyta ojciec, w kim się kocham? Nie. Nie chcę tego wiedzieć. I Daj synowi nazwisko i spełnij swój obowiązek. To nie ma nic wspólnego z miłością. Nie możesz się zabawiać kosztem Czolito. Słucham? Nie wypada bawić się kobietami. To nie jest zabawa. Nigdy nie był ojciec w sytuacji bez wyjścia? Iwo, nie zadawaj innym cierpienia. Czyli co? To ja mam cierpieć do końca życia?? Gotowa zaraz? Już. Niech wygra lepszy, czyli ja. Bile gotowe? Zacznę Moment mili. Chwila. A może ty mnie tylko tak nabierasz z tym karnetem? Jak to? Pokaż towar. Proszę bardzo. Mówiłeś, że nie masz karnetu. Kupiłem, od czego są pieniądze. Oddawaj. Są prawdziwe? Gramy. Zaraz. Pokazuj. Co takiego? Rozbierz się. Chcę obejrzeć nagrodę. No ściągaj. Nie gap się tak. Wszystko mi wyjaśnij. Przecież to proste. Raczej głupie. Nie dyskutujmy i, i grajmy. Potwierdź tylko, czy towar jest w dobrym stanie. Wczoraj minął termin ważności. Nie reaguj, mi. musi być sprawiedliwie. A wy jesteście uczciwi? Lina, usiądź. Grajmy już. Zaczynaj, kochana. Jakiś tu uprzejmy. Masz się za Leonardo DiCaprio? Di Carlo, nie DiCaprio. A to pech. Żadna nie wpadła. Moja kolej. Możesz już zdejmować koszulkę. Znów mi się udało. Ściągaj spodnie. Zdejmij czapkę. Chyba wygrywam. Zaraz, mecz trwa 90 minut. Nie denerwuj się. Po co tak się męczysz? Przecież mnie nie pragniesz. Nie potwierdzisz, ale tak jest. Twoja kolej. Aniołku, daj mu popalić. Oj! Masz dzisiaj szczęście. Przecież nie trafiłam. I będzie za to nagroda. Blondasie, przepadniesz. Mam cię zwolnić? Co lepiej milcz. Pokaż jej. Mili, przygotuj się. Chyba wygrałem. Lina? Zadzwoń do mojej babci. Mili wróci późno. A właściwie to wróci jutro. Naprawdę to zrobisz? Przegrałaś. Myślałam, zmieńmy nagrodę. Nie chcę Indii. Nie kręć. Nie kręcę. Wymiękasz? Nie. Rozliczę się. Doskonale. Wyłudzasz zaliczkę. Na finał trzeba zaczekać.